W zeszłym tygodniu zaprosiliśmy Państwa do interaktywnego zwiedzania wystawy Piotra Bąka w Galerii Kameralnej w Teatrze Sztuk w Jaworznie. Ujrzeliśmy bardzo ekspresyjne prace, które znajdują się pomiędzy malarstwem a rysunkiem. Wśród wszystkich kompozycji jest jedna, która znacznie różni się od pozostałych. To kompozycja Łóżko jeden. Jest bardziej figuratywna, potrafimy w niej dostrzec i rozkodować leżącą, przykrytą tkaniną postać. Pomimo obecności ludzkiego ciała jest bardzo twarda. Temat nie gwarantuje nam przyjemnych obłości i miękkości. Posłuchajmy, co artysta mówi nam na temat tej pracy.
Jeżeli chodzi o pracę Łóżko jeden, to należy ona do jednego z dwóch cykli, nad którymi obecnie pracuję. Prace wchodzące w skład cyklu Łóżka krążą wokół kondycji człowieka i są komentarzem do aktualnych sytuacji społecznych. Niejednokrotnie odwołuję się w nich do osobistych przeżyć. Formy inspirowane ciałem ludzkim w pracy Łóżko jeden, jak i w innych pracach, pozbawione są indywidualnych cech, a uzyskana w ten sposób synteza ciała ma pełnić formę lustra. Ma również ujawnić inne walory przedstawianych form, a które mogłyby nie być widoczne w szczegółowym chaosie. Częstym zabiegiem, jaki stosuję, jest różnorodność perspektywiczna, co również widać w tym cyklu. Nie nabiera on jednak takiego znaczenia, jak to miało miejsce w ikonach staroruskich, gdzie współistnienie w jednym obrazie różnych perspektyw było kluczem do zrozumienia hierarchii semantycznej, ale ma przede wszystkim zwiększyć intensywność ruchu. Praca nad tym cyklem wymaga ode mnie innej dyscypliny. Z czasem staje się coraz bardziej powściągliwa. Muszę odrzucać wciąż rodzące się pomysły, jak i zbędne narzędzia, ponieważ dbałość o wizualną całość zmuszałaby mnie do ciągłego przebudowywania powstałych już prac z tego cyklu.
Piotr Bąk urodził się w Żywcu. Studiował na Wydziale Grafiki Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, filia w Katowicach. Dyplom z medalem otrzymał w dwa tysiące pierwszym roku w Pracowni Projektowania Form Przemysłowych u profesora Jerzego Wódkę. W dwa tysiące dziesiątym roku uzyskał stopień doktora sztuki, a w dwa tysiące osiemnastym uzyskał habilitację. Od dwa tysiące czwartego roku pracował na stanowisku asystenta w Pracowni Rysunku i Malarstwa na kierunku wzornictwa u profesora Jana Dubiela. Od roku dwa tysiące piętnastego prowadzi Pracownię Rysunku Sztuk Wizualnych. Prowadził również zajęcia z rysunku i malarstwa w Wyższej Szkole Technicznej w Katowicach oraz Studium Rysunku i Grafiki w Miejskim Ośrodku Kultury w Jastrzębiu-Zdroju.
Jest autorem licznych projektów i ich realizacji w technice rysunkowej i malarskiej. Jest współautorem wielu polichromii, między innymi w kościołach w Czarnym Dunajcu, Woszczycach, Kędzierzynie-Koźlu. Wziął udział w około stu wystawach zbiorowych w kraju i za granicą oraz zrealizował dziewiętnaście pokazów indywidualnych. Brał udział w kilkunastu plenerach i wystawach poplenerowych oraz licznych konkursach i wystawach pokonkursowych.